Już wkrótce się zacznie. Koniec spekulacji, koniec oczekiwania. Ruszamy z pierwszą kolejką fazy grupowej Mistrzostw Świata. Lusail Stadium pęka w szwach. Tego nie można przegapić. Zapraszamy Państwa na relację z meczu, który za chwilę rozpocznie się na Lusail Stadium. Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski. Na to czekaliśmy wiele miesięcy. Pierwszą kolejkę fazy grupowej tego mundialu czas zacząć. Argentyna zagra przeciw Arabii Saudyjskiej.
Tak jak Tomek, ja również witam Państwa bardzo serdecznie i równie serdecznie zapraszam na dzisiejsze spotkanie fazy grupowej. Tu nie ma nudnych meczów, tu nie ma gry o pietruszkę. To są Mistrzostwa Świata.
Spójrzmy, jak zagra dzisiaj Argentyna. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
A oto skład, w jakim zagra druga drużyna. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Angel Di Maria. Lo Celso. Leo Messi. Argentyna traci piłkę.
Przed nami pierwszy mecz na Mistrzostwach Świata w tej grupie. Jak myślisz, kto poradzi sobie najlepiej?
Nie jest łatwo przewidzieć, w jakiej formie przyjechały na turniej poszczególne zespoły. Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Messi dośrodkowuje z rogu. Niepewnie i wciąż mamy zamieszanie. I mamy strzał! Tak, teraz zrobił to, co było trzeba. Molina. I oto z piłką Leo Messi. Narobił zamieszania tym wybiciem. To była co najmniej... Chyba nie mogło być innej decyzji. Sędzia odgwizduje rzut karny. Czy otworzy wynik spotkania? I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego. Prowadzą zatem 1-0. Darowana teraz piłka. Messi napędza ten atak. Nieźle się zapowiada. Z piłką teraz Angel Di Maria. Bramka! Ale szybko wyprowadzony kolejny cios. Czy po czymś takim przeciwnik może się jeszcze pozbierać?
Zobaczmy to jeszcze raz. Obrona nie upilnowała, a z takiej odległości nie można się pomylić. Bez szans na udaną interwencję.
Na razie 2-0.
Rodrigo de Paul. Podanie do Paredesa. Acuña. Argentyna wciąż przy piłce. Może być groźnie. Rodrigo de Paul. Brawo! Cudowna parada. Będą to pokazywać w skrótach. Leo Messi z rzutu rożnego. Ale zagrożenie wciąż jest duże. Znakomita blokada strzału. Pewnie się czuje z piłką. Odważnie prowadzi atak. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Pierwsza połowa zbliża się do końca. Dość jednostronnego meczu, przyznajmy, w którym Argentyna pokazała pazur i miejsce w szeregu rywalom.
Masz rację, popisują się dużą skutecznością, no i pewnością siebie. Kontrolują ten mecz, stwarzają dużo większe zagrożenie i nie zdziwię się, jeśli po przerwie zechcą coś jeszcze dołożyć do tych dwóch goli przewagi. Zaraz, zaraz, to może być bramka.
Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale ten strzał nie sprawił mu większych problemów.
Po tym można poznać klasę golkipera. Sprawił, że ta interwencja wydawała się łatwa.
Daleka piłka z rogu. Ten korner nie sprawił bramkarzowi żadnych problemów.
Jak widzimy, cały czas w posiadaniu piłki przede wszystkim Argentyna. Bo jaki jest najlepszy sposób na uniemożliwienie przeciw... Ale musimy na chwilę przerwać.
Groźnie było. Dobra interwencja. Messi! Zablokowana teraz próba strzału. Tak, a zatem pierwsza część zmagań na stadionie Lusail jest już historią. Leo Messi prezentuje się dzisiaj po prostu świetnie. Zresztą wszystko widać jak na dłoni na tej grafice.
Jest dzisiaj dużym wyzwaniem dla linii defensywnej drużyny przeciwnej, czego dowodzi strzelony gol. Świetnie odnajduje się na boisku, szuka sobie miejsca. Kto wie, czy nie...
I rozpoczęli drugą połowę. Przypominam Państwu, że oglądamy pierwsze spotkanie fazy grupowej. Teraz w posiadaniu piłki Argentyna. De Paul. Rodrigo De Paul. O, dobrze teraz zainterweniował. Znalazł teraz sporo miejsca na skrzydle. Próbuje strzału. Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje, Tomku, na każdym treningu powtarza pewnie raz za razem. Dzięki temu robi to bez zastanowienia.
De Paul. Paredes przy piłce. I oto z piłką Leo Messi. Nie, zbyt łatwo pozbywa się piłki. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Strata. No i Molina. Argentyńczycy mają wolną przestrzeń z boku. I teraz centra w pole karne. Narobił zamieszania tym wybiciem. Piłka podana do Lo Celso. Nie daje się teraz zatrzymać. Lo Celso dostał piłkę. Mamy strzał! Spokojnie i pewnie teraz bramkarz. Nie musiał dawać z siebie 100%. Po prostu zrobił swoje.
To zawsze przyjemne uczucie mieć za plecami mocne ogniwo tego łańcucha, jakim jest drużyna piłkarska.
Wrzuca w okolice 11 metra. Prawie, prawie. Dobry strzał głową po tym dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Tak, gwizdek przerywa teraz grę. Będziemy mieli rzut wolny. A teraz świetny odbiór, może być groźnie. Argentyna pewnie kroczy po zwycięstwo. Chyba już nie powinie jej się noga w końcówce.
Tak, Tomku, tu nie może być najmniejszych wątpliwości co do tego, kto jest dziś lepszy. W tym starciu prezentują się po prostu świetnie, co dobrze oddają dwie bramki przewagi. Przez całe spotkanie udowadniają swoją wyższość. Na taką grę patrzy się z wielką przyjemnością.
Out po tym wejściu obrońcy.
Twarde wejście, ale skuteczne. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Zagrożenie nie minęło. I piłka po raz kolejny w siatce. Musiałby się zdarzyć cud, by przegrywająca drużyna podniosła się z desek.
Bramkarz może mieć pretensje do obrony, która się tam mocno pogubiła. Popatrzmy, łatwy strzał z bliskiej odległości i żadnych szans dla golkipera.
Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie, ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. Jest komu podać. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. To może być groźne. Będzie kontra? Uwaga, teraz może być niebezpiecznie. Martinez! Świetnie to obronił. Koniec meczu. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
Nie było chyba dzisiaj momentu, w którym w drużynie pojawiłaby się choćby iskierka zwątpienia w końcowe zwycięstwo.
Leo Messi w wyśmienitej formie. Bardzo dobry mecz w jego wykonaniu.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali go.